Siemanko, siemanko, dzisiaj zagramy w y, reaktywację nie rankedy. Dlaczego mam rankedy? Nieważne. Nie rankedy, będziemy po prostu robili challenge'ik, że jak zabijemy typa... Czemu się... Nie rozumiem tego. Jak zabijemy typa, to musimy się z nim wymienić lutem, czyli jak mamy na przykład e, legendarnego, mitycznego jakby ten... E, spaza, ten auga e, i, mitycz, e, i legendarnego spaza, to musimy wymienić lut, jak nawet chłop miał e, szare bronie. Więc to będzie...
Albo nawet jak nic nie miał.
No tak, no więc to będzie, ale nie robimy tak, że każdy musi, tylko żeby jedna osoba, ta, która zabiła.
No tak, no. Wiadomo. Wezmę sobie jakieś nowe kilo.
On dobiera nas już. No co jest, dobierze nas kiedyś.
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you.
No nareszcie. Więc moim zdaniem najlepiej, żebyśmy, no oczywiście fragowali, żeby miałby sens, ale żebyśmy nie mieli jakichś super eleganckich broni.
No bo, ale wiesz, co będzie najgorsze, bo czasami traf, trafiają się boty i oni mogą mieć coś.
No właśnie dlatego ja bym robił tak, że nie zabijamy typów, którzy do, od razu lecą, tylko czekajmy chwilę, aż oni się wylutują, żeby mieć lut.
No nie, ja akurat jak ale
Ale, ale patrz, bo my się lutujemy, jak zabijemy kogoś, to możemy używać tylko jego lutu, jego rotate'u, jego tego, no, jego leczenia i jak nie miał, jak i nie możemy, i nie możemy nic lutować, czyli jak nie miał pompy, to musimy kogoś zabić samym karabinem.
tak, no bo wtedy. No a co, nie będzie miał tego kilofa, to może
Bratek nie ma kilofa. <laughs>
Ale da się.
No da się. No polecam oczywiście na nasz legendarny domek.
No okej, okej.
No pamiętasz ten legendarny domek, pierwsze serię rankedów, legendarny domek.
Ja może to
No. Kurde, muszę sobie to wyłączyć, bo jak ktoś może zauważyć, ja mam taką muzykę, bo Fortnite dał taką opcję, że można podczas wyskakiwania z busa dać jakby muzykę i ja mam właśnie tą muzykę włączoną. Ale... Tylko że ja mam taką strasznie głośną, co przeszkadza.
A ja właśnie myślałam, że nawet tam, ale
O, o.
ja a tutaj no jak chcę.
No nie, nie potrzebuję, nie potrzebuję, bo ja piję tyle. No i skrzynka. No nie najlepszy lutik. Wiem, że też...
No i tak.
Dopóki kogoś nie zabijemy, możemy się lutować ile chcemy.
No tak, no tak. A później się też możemy lutować?
No później nie, bo musimy grać tylko. Taki właśnie jest problem tego challenge'u. A ja pompy nie mam.
To będzie najgorsze, jak będę miał mało H P, a, a brat będzie miał leczenie.
Brat nie miał leczenia. Dobra, rękodzieło jeszcze biorę. Ja pompy nie mam.
Ja tutaj
Ja pompy nie mam.
ale jak zginiemy, to zaczynamy grać.
No tak, jak mówiłem, to zaczynamy od nowa. Nie, nie gramy tym karabinem. Ja bym macy zbierał.
Nie nauczymy.
Ja macy zbieram.
Ja będę.
Pompa, pikla. Ale lag.
To jest.
Ja mam tylko technikały, nie mam jakiejś fajnej pompki. Ej, chcesz spaza?
Ulepszenie go.
A ja mam kolejnego spaza.
Ja mam ulepszenie
No to ci...
do tego. Aha. Ej, serio? Jeszcze Eclipsa?
No to jest dobra pompa moim zdaniem.
Czy nie, no nie jest jakaś zła, no ale no.
O, tak, mamut, mamut. No, znaczy młot, co ja mówię. Jaki mamut.
Młody, mam, młody, no.
No, mam penek już. Dobra, słabo jest to.
W miarę bardzo słabo.
No, ja mam same leczenie i mam dwie broń.
Jakby na razie nie wiem, po co my się lutujemy. Jakby ja mam taktikala, mam młota, mam nawet dielka.
Ja wszystko mam, nie? Bo ja mam...
Jeszcze H W K, jeszcze tego. Trzymaj taktikala, bo ja mam dewastatora.
Nie, ja też mam.
Dobra, ja bym leciał już na typów.
Ja właśnie, ja właśnie lecę na typów, ale ja też mam.
Ja już lecę. Wow, zrobiłeś kogoś. I co, czy fajny lut, czy nie? Czy nie możesz się wymienić? Oj, słabo. Restartuj się.
Ja, a ja właśnie kopałem i nie mogłem się wymienić.
Dobra, rozumiem, ale teraz po prostu od nowa się lutujesz.
Tak, i ja właśnie wymieniłem na jedną broń. No i właśnie jednej broni.
A miał dobry ludzik czy słaby? Gdzie ty dadłeś?
Ja miałem bardzo dobry. Zamiast tego właśnie się już nie chcę zbierać
No, mi się długo lutowałem. Mam mamu, mm, koło siebie mam mamuta. To znaczy młota.
Pamiętaj, żebyś się nie stresował.
No wiem.
To ja trafiłem, jest.
Nie no, dosłownie to ja mam pompa. Odechciewa mi się grać w to. Nie mam co zrobić, dosłownie. Jakby dwójka mnie podmienia. O chłopie, ale luz. Ale pompeczka dropnęła. O.
No to jego. Powinienem to zrobić, ale... Ale nie. Nie. Miałem na tego pierwszego raz.
I tak naprawdę możesz sobie wymienić co chcesz. Możesz sobie wziąć teraz co chcesz. No tak, bo zrobiłeś dwójkę. A ja też sobie mogę podkradać.
Nie.
Ej, a mogę tam nie... Mm, ten ammo?
Właśnie
Ja uciekam. Ja nie mam leczenia, jakby ja mam zero. Ja mam tylko sto H P.
Nie, jeden typek miał masę, nie? Ej, dobra, ja mam kilka, jak miało kilka półka.
On leci w nas.
Jak nie.
trzydzieści, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, on ma zero, on ma zero. Jedna pestka, pestka, pestka. On jest na pestka, on jest pestka, pestka, pestka. Mówię ci. Nie, no on miał sto osiemdziesiąt dostał. On takie zero dostał z tym augiem. Proszę.
Ale możemy brać kolejne, czy nie?
No możemy, no przecież ja od siebie dam.
Nie, jak musimy brać
No to tak. Dead jeden, ojej, ja muszę go dobić. Ja muszę jego lut wziąć.
Dobra,
On ma też zero.
Biorę twoją pompę.
O chłopie.
Tak?
Ej, trzymaj ścianę, trzymaj ścianę, please. No co jest? Nie! Nie! Restartuję się, przeżyj! Masz rotate? Nie!
Miałem, ale nie miałem.
Kurde, no to jeszcze jedna gierka, no to tak krótko było. No co jest? Jeszcze jedna runda, no szlak, to tak dobrze było.
No dobrze szło, dobrze szło.
Co jest? O, dobiera nas. Czemu ja głosu nie mam? Ej, głosu nie mam.